Są propozycje, których się nie odrzuca.
Szukam towarzysza na wspólną przygodę.
Siema!
Przygodę?
O tak!
Jestem tu po to, by w naszym świecie lepiej żyło się. Jestem tu po to, by w naszym świecie lepiej żyło się.
No naprawdę, normalnie już chyba lepiej być nie może, no. I tak trzymać!
Madagaskar. Hobbit, niezwykła podróż. Olimp w ogniu. Operacja Argo. Indiana Jones i Królestwo Kryształowej Czaszki.
Kiepsko to widzę.
Z uśmiechem, panowie, z uśmiechem.
Jestem tu po to, by w naszym świecie lepiej żyło się.
Wrześniowe Superkino TVN.